Dzień dobry. Na tym spotkaniu chciałbym pokazać Państwu, w jaki sposób przygotować arkusz z funkcjami, z tablicami funkcji wykładniczych, potęgowych i logarytmicznych. Tutaj już mam przygotowany pierwszy wiersz z nagłówkami, które pokazują, o jakie funkcje chodzi. Dlatego mogę się od razu zająć tablicowaniem tych funkcji. Dobrze, w pierwszej kolumnie mamy argument x i powiedzmy, że zrobimy serię wartości począwszy od zera, a skończywszy na dziesięciu, powiedzmy, z krokiem zero przecinek dwadzieścia pięć. Zrobię to wykorzystując tą najszybszą metodę, więc wpisuję pierwszą z wartości, czyli zero w komórce A dwa, a następnie wybieram polecenie wypełnij, seria danych. Serie mają być w kolumnie, wartość kroku, tak jak powiedziałem, zero przecinek dwadzieścia pięć, natomiast wartość końcowa dziesięć. No i Excel wstawia mi odpowiednią serię wartości. Pierwsza z funkcji to jest x do potęgi dwa i pół. Więc sprawę tutaj możemy załatwić na dwa różne sposoby. Pierwszy, taki bardziej elegancki, można powiedzieć, to jest z użyciem funkcji potęga. Więc ja wstawiam odpowiednią funkcję. Ona wymaga podania dwóch argumentów. Pierwszym z tych argumentów jest oczywiście liczba, którą będziemy potęgować, więc wskazuję położenie argumentu, czyli komórkę A dwa w tym przypadku, średnik i po średniku podaję wartość potęgi, czyli w moim przypadku dwa i pół i zamykam nawias. No i oczywiście po skopiowaniu tej formuły do pozostałych komórek program zadziała i wyliczy te wartości. Druga metoda, ponieważ wspomniałem, że są, jest jedna mniej, druga bardziej elegancka, więc to była ta bardziej elegancka, druga mniej elegancka, ale chyba prostsza czy łatwiejsza w zapamiętaniu, to jest użyciem daszka, więc formułę budujemy w ten sposób, że pokazujemy najpierw wartość x, czyli w tym przypadku nasz argument to jest komórka A dwa i potęgę robimy za pomocą daszka, czyli Shift sześć. Wstawiam nam taki daszek i po nim podajemy wartość, która ma się znaleźć w potędze, czyli dwa i pół. I ten sam efekt tą metodą dostaniemy. Więc ja kopiuję i Tą formułę do pozostałych, wstawiam do pozostałych wierszy. Dobrze, kolejna z funkcji, ona jest bardzo podobna, tylko tutaj mamy zamieniony argument. Stała wartość jest podawana potędze zmiennej, więc przygotujemy tą formułę w ten sposób. Wpisujemy tutaj dwa i pół jako podstawę potęgowania, a po daszku podstawiamy argument nasz, który jest w komórce A dwa. No i kopiujemy znowu do pozostałych wierszy. Kolejna sprawa to jest logarytm, więc tutaj chodzi w tym przypadku o logarytm dziesiętny, więc Excel oferuje trzy różne funkcje dotyczące logarytmów. Logarytm dziesiętny najprościej za pomocą takiej formuły można obliczyć. Wpisuję tą formułę, to jest log dziesięć. No i tutaj podaję argument, czyli wartość z komórki A dwa. Zamykam nawias. Oczywiście w przypadku zera dostaję komunikat o tym, że, że argument jest spoza dziedziny, ale jak skopiuję tę formułę do pozostałych wierszy, to, to już powinno być wszystko w porządku. Co dalej? Mianowicie logarytm naturalny. No to tutaj sytuacja jest bardzo podobna, formuła też jest dosyć prosta, L N. Podajemy liczbę, którą chcemy w ten sposób zlogarytmować. Znowu mamy podobny komunikat, ale tu sytuacja jest analogiczna. Po skopiowaniu tej formuły do pozostałych wierszy dostaniemy jakieś tam, jakieś tam sensowne wyniki. Dobrze, kolejna rzecz to jest logarytm, ale o podstawie innej niż dziesięć, innej niż liczba e, czyli te dwie funkcje do tej pory użyte nie mogłyby być zastosowane, więc tutaj musimy użyć bardziej uniwersalnej funkcji dostępnej w Excelu, to jest funkcja log. I proszę zwrócić uwagę, że tutaj podajemy liczbę, która ma być logarytmowana i po średniku możemy podać drugi argument. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli w podpowiedzi ten, ten argument jest w nawiasach kwadratowych, oznacza to, że on nie jest wymagany. Jak to zadziała? Mianowicie, jeżeli podamy jakiś argument drugi, czyli w tym przypadku będzie mnie interesować liczba trzy i pół, no to oczywiście zostanie wyliczony logarytm o podstawie trzy i pół. Natomiast jeżeli ja pominę i nie podam tego drugiego argumentu funkcji log, no to program domyślnie przyjmie, że będzie to liczba dziesięć i wyliczy wtedy logarytm dziesiętny. Natomiast w tym przypadku interesuje mnie logarytm o podstawie trzy i pół, więc ja podaję jako pierwszy argument wartość z kolumny A i po średniku podaję, że ma być to logarytm o podstawie trzy i pół. No i zamykam nawias, oczywiście kopiuję tę formułę do pozostałych wierszy. Ok, mam wyliczone wartości. No i ostatnia z funkcji, która tutaj jest zaproponowana, to jest e do potęgi dwa x. No więc jeżeli chodzi o podnoszenie liczby e do jakiejś potęgi, to w tym przypadku zadziała funkcja E X P. Z tym, że tutaj już nie dajemy żadnego znaku potęgowania, to byłby błąd, tylko bezpośrednio w nawiasie wpisujemy liczbę czy jakieś wyrażenie, które ma być w potędze. Więc tutaj interesuje mnie dwa razy to, co mam w komórce A dwa. No i kopiuję to do pozostałych wierszy i mam wyliczone wartości tak zadeklarowanej funkcji. Dobrze, to wszystko, jeżeli chodzi o tego typu funkcje.